Łapie ostrość. Piękna, piękna gitara, Mateuszu.
Żoła.
Piotrze, wyłącz wodę!
Nie mogę, nie umiem.
Wyłącz wodę, Zoom.
Lipskie.
Ten się poparzył.
Lipskie.
Zupkę chińską. Zupkę.
Nagrywasz teraz?
Tak, nagrywam.
Kurde, za dużo wody sobie nalałem.
Vloga.
Ej!
Bieg, biegnę wodę.
Tylko... Jeszcze.
To jest, to jest gotowanie w naszym stylu.
Jeszcze.
Tak.
Tylko to potrafimy ugotować.
Ja się jeszcze zdążyłem poparzyć przy tym.
Dwa.
Tak, to jest nóż do pizzy, Mateuszu.
No mówię, przyniosę statyw, to ty nie.
Nie trzeba!
Nie, po co?
Trzyma się.
Jak spadnie, to zobacz.
Daj mi łychę też.
Sebe.
Se wezmę.
Weź mnie tą kamerę.
Co masz w puszce?
Wytniesz.
Tamo? Albo tamo.
Daj mi ścierkę. Pal się.
Schowaj.
Ej, albo opowiem suchara.
Dzięki, do herbaty mi wyrzuciłeś.
Ej, zrób mi też. Oło!
Sorry.
No Jezu, no! To po co to kupowałeś? Straciłeś pieniądze.
Mówię do niego, nie mam, że nie mam biletu, najwyżej wysiądę, jak przy, kontrola przyjdzie, no nie?
A wsiadali z nami kontrolerzy.
Równo z nami weszła kontrola. Do, na tym samym przystanku.
A oni stali przy nas przed tym.
Nie słyszeli wasz plan?
Jego plan, bo ja miałem.
Aha, mój, mój, bo on ma miesięczny włączył.
Ty jedyny masz. Zupy, bo nie masz pieniędzy, jesteś biedny.
Mam więcej niż ty w tej chwili.
Wiem. Okej. Czemu tam nie było pytania?
Mateusz, Mateusz!
Na Face'a i na,
Na
W
na, na YouTube'a i na Face'a też.
YouTube'a!
Musisz linka...
Nie, ale u siebie wrzuciłem.
Może.
W ogóle bez sensu dodajesz to logo na początku. Do zdjęcie spoko.
To zrób, to zrób intro.
To nam.
O. A, ciepłe!
On nie umie jeść.
Nie, bo ja jestem mięszam, bo to nie jest jeszcze dobrze zrobiona zupa, wiesz?
Dziś. No.
O, ty masz sasanki. Czy mi się zdaje, że on właśnie sasankę w rosole umoczył?
Ja kiedyś jadłem biszkopty z rosołem, bo mi smakowały.
Suchary ostatnio jadłeś z tą zupką chińską.
O.
Ale to z serową w kubku. A ja pójdę sprawdzić autobus. Przyniosę truskawkę.
Wiecie, co mnie wkurza?
Mm.
Hipokryzja.
Wow.
Nie, żartuję. Owady mnie wkurza.
Mhm.
I użytkownika Kacper. U F O dobra klata.
No.
Ciekawe ile wyświetleń.
Zobacz.
Na tym jednym filmiku mamy więcej niż na wszystkich razem wziętych.
Młodzieżowego konina.
No, rozumiem.
Tak jak kolorowy będziemy nagrywać.
Czekaj, utrzymam ci. Lol, W T F?
Dobre.
Jak w How to Basic. Basic.
Kurwa, jak Velociraptor. No i nagrywasz.
Filip, masz jeszcze coś do jedzenia?
I witamy was w pierwszym premierowym Q and A na naszym kanale.
A i ryj ci znowu ucina.
No dobra.
To ma tak być? Ale to fajnie jest.
Dobra, ryj mi ucina. Okej,
To będzie nasz znak rozpoznawczy, że ryj ucina.
tak. Pytania zostały zadane przez naszych znajomych na Facebooku, znaczy na Asku, ale z Facebooka, dobra, nieważne. Nie będę tego tłumaczył. Także no zaczynamy, nie?
Wytłumacz, co to jest Q and A.
Question and answer, czyli pytania i odpowiedzi. Dobra, pytanie pierwsze. Anal, oral.
Anal.
Anal. Cycki?
Zawsze.
Zawsze. Eee, jak sądzicie, kto będzie następnym papieżem?
Murzyn.
Murzyn.
Afroamerykaniec. Poprawność polityczna.
Bo, bądźmy poprawny polityczny, tak. A ty?
Nie mam pojęcia.
Janusz Korwin-Mikke.
Nie, ta, ta, ta gościuwa, co jest w Sejmie teraz jest.
Anna Grodzka.
No właśnie.
Grodzkie. Grodzkie. Yy, zróbcie w środowym odcinku coś takiego oryginalnego, zaczerpnijcie jakieś fajne tematy, byleby były ciekawe. No to jak macie jakieś ciekawe tematy, które byście chcieli, żebyśmy poruszyli, pogadali o nich, no to podsyłajcie je do nas, a nie, no znajdźcie tematy, o, znajdźcie tematy, kurwa, i zróbcie.
Nawet jak masz na imię Patryk, to możesz nam wysłać.
Co?
Nieważne.
Okej. Nie chcecie kręcić na YouTube. Nie, trzy czwarte naszych filmów jest na YouTube, ale nie chcemy. Nie. Pewnie nie, nie, nie chcemy, nie, za dużo sława.
Nie, za, za dużo ludzi
Yy, za duży
Nie,
wtedy widzi.
problem, za duży problem w ogóle.
no, no. Nie. Jesteście nudni. No.
Dzięki.
Nagracie film pod tytułem Typy dziewczyn. Odsyłam na mojego face'a, ludzi z YouTube'a, no to nie wiem. Jak, ja, jakoś se radźcie.
No, jego face'a.
Eee, ile masz centymetrów? Taki? Taki?
Wyżej trochę, bo nie widać.
Taki? Taki?
Taki, zrób tak, taki.
Taki!
No.
No. Dlaczego nie mam wen dziś? Bo nie mamy jej.
Bo nie mamy zwendy zawsze.
Nie, nie, ma, nie mamy jej dziś, nie mamy jej jutro, nie mamy zawsze. Nie, ogólnie chodzi o to, że jest taka historia, że nasz kolega...
A to nie będzie w następnym pytaniu?
Co?
To nie będzie w następnym pytaniu?
Nie, nasz kolega Michał... Nagry- nakręciliśmy pierwszy film ogólnie. I nie mieliśmy pomysłu na nazwę kanału. I napisaliśmy do naszego kreatywnego kolegi Michała, którego serdecznie pozdrawiamy.
Nie, nie pozdrawiamy. Ja nie pozdrawiam.
Pozdrawiamy. No to nie pozdrawiasz, my pozdrawiamy. Kogo pozdrawiamy? Pozdrawiamy.
Mm.
Może.
To też go nie znasz. Pozdrawiam. Yy, tak, i on od, napisał, na, zapytaliśmy go, czy nie zna jakiejś fajnej kanały dla, na, jakieś nazwy,
Znam go chyba.
Nazwy na kanał.
nazwy na kanał. I on nam odpisał, że nie ma weny dziś.
Że nie ma dziś weny.
Więc tadam!
I, i uznaliśmy, że to jest najlepsza nazwa.
Tak. Dlaczego nie chcesz być przed kamerą? Się boisz i tyle.
Ten słabeusz.
Skąd się znacie?
Skąd się znacie? Z parady gejów.
Parady gejów.
A ja się z wycieczki.
Jak oceniacie poziom swoich produkcji?
Unsub.
<laughs> Jakim sprzętem nagrywacie? To jest e, lustrzanka Fujifilm FinePix H S dwadzieścia E P X albo E R X, coś takiego.
dwadzieścia.
Nie wiem, ale no FinePix H S siedemset dwadzieścia w firmie Fujifilm.
Mówi wam tu coś.
Yy, nie jest to najlepsza lustrzanka, ale jakoś, jakoś działa. Słaby ma mikrofon, to jest o tyle ten problem, że trzeba kupić mikrofon na mikro U S B albo na mikro jacka.
Ale to za hajsik z YouTube'a.
No, trzeba trochę zarobić.
Musicie nam dopłacić. Ale dotacje mile widziane. Numer konta mojej mamy.
Nie, można wrzu- wejść na takie coś takiego jak yy, Indiegogo.
A.
I tam mogą ci płacić te, ale to można spróbować.
Nie wiem, nie wiem co to, co to.
Pokażę, pokażemy ci. Co wpływa na to, że odcinki ukazują się tak nieregularnie? Super szybki internet, pół mega uploadu.
Hehehe.
Znowu prosimy o dotację.
<laughs> Tak. Czy wiążecie ze swoją działalnością jakieś nadzieje? Jak najwięcej hajsu.
Znowu dotację.
Nie mam weny na pytania, my też. Siemka chłopaki.
Serduszko, serduszko. Nie, serduszko, kropka, serduszko.
Czy spacja?
Nie. Zróbcie filmik o dziewczynach, które wiecznie nie wiedzą, w co się ubrać, ciągle powtarzają, że są grube, mierzą wszystkich dookoła. Tu znowu ludzi moich znajomych odsyłam na mojego face'a, a ludzi z YouTube'a niech sobie radzą. Kiedy kolejny filmik?
Teraz.
Nagrywać nie na fejsie siedzicie. Face'a. Mhm. Tak, tak, tak. Okej. Gdzie kupujesz ciuchy?
W lumpie!
W sklepie.
W sklepie.
A to pewnie było do niego. Bo to jestem taki modny, że w ogóle o Jezu.
A może ty byś zaczął w końcu przed kamerą gadać, a nie tylko ten? A nie tylko...
Wtrącenia za...
no...
Ja?
Tak.
No.
No.
I pytanie ostatnie, ile jesteś już z Vanessą? dwadzieścia dwa lata. Długo, nie?
Coś się duży.
No. Sprawdźmy, czy nie ma nowych pytań. Nie, nikt nas nie lubi. Także... To był pierwszy Q and A w naszym wykonaniu. Wiecie, mam pomysł taki, żeby to zrobić w takim szybkim vlogu. Czyli, że najpierw to wiesz, to jedzenie i tak dalej, to nasze rozmowy przy jedzeniu i dopiero potem taki szybki Q and A i potem coś jeszcze.
No dobra.
W sensie na przykład making of intra.
To jest.
Cynamon, cynamon.
Aha.
Cynamon challenge? Nie mam cynamonu.
<laughs>
Jezu.
Dobra, no to koniec takiego szybkiego Q and A. Mało pytań mieliśmy, bo niestety nas nikt nie lubi. Nie mamy kolegów i tyle. Eee, idziemy teraz nagrać intro i...
I życzymy wam do widzenia.
Dobra. Nie, jeszcze się nie żegnamy.
Jał, jał, jał.
Pizga w chuj!